Cześć, jestem Artur i wracam po 6 latach przerwy od mojej aktywności w internecie. W sensie nie to, że nie korzystałem z internetu przez ten czas, tylko nic nie tworzyłem nowego, czyli nie publikowałem żadnych treści, nie pisałem artykułów, nie tworzyłem filmów. I jeśli jesteś osobą, która mnie nie zna, to chciałem zrobić na początek takie przypomnienie, taki pierwszy filmik, aby w ogóle było wiadomo, kim jestem, skąd przyszedłem, dokąd zmierzam. Więc wypisałem sobie takie po kolei kilka punktów, o których chcę powiedzieć, czyli trochę takiej historii będzie na początek, a później będą ciekawsze rzeczy. Czyli ruszamy z tym, kim jestem w ogóle, skąd się tutaj wziąłem. W 2010 roku założyłem moją pierwszą stronę wizjoner.org, gdzie pisałem na temat rozwoju osobistego. I gdzieś równolegle zacząłem prowadzić też stronę świadomeśnienie.pl, gdzie już skupiałem się tylko na tematyce świadomego śnienia. Były to wtedy moje czasy studenckie, czyli trochę więcej czasu wtedy jest na takie rzeczy. Człowiek nie musi aż tak się skupiać na takim życiu codziennym, więc może robić więcej tego, co lubi robić i tak też robiłem. Ale gdzieś z czasem też pomyślałem, że fajnie by było zacząć zarabiać na takich rzeczach, na swojej pasji i próbowałem w jakiś sposób zmonetyzować to całe przedsięwzięcie i wtedy zacząłem tworzyć różne kursy internetowe, jakieś takie e-booki proste, ogólnie produkty, które dałoby się sprzedać przez internet i coś na tym zarobić. Z czasem się rozwijałem i w sumie cały czas się rozwijam, ale gdzieś tam zacząłem pojawiać się, a to w telewizji,
Podczas świadomego snu po prostu wiemy, że śnimy. Dlatego możemy to wykorzystać jako test rzeczywistości.
a to gdzieś w gazecie, co wtedy było dla mnie takim dużym czym? Czymś dużym w każdym razie. I na pewno coś dla mnie to wtedy znaczyło. Robiłem tak przez cały okres moich studiów. Akurat studiowałem architekturę, jeśli ktoś byłby tego ciekawy, jeśli to w ogóle ma znaczenie. I trwało to mniej więcej do 2015 roku, gdzie trzeba było już bardziej wejść w takie prawdziwe życie, czyli już jakieś rachunki zacząć płacić, coś myśleć, jakieś mieszkanie i tak dalej, więc moja próba tak naprawdę robienia tego, co mi się podoba, co lubię, nagrywanie jakichś filmików, publikowanie artykułów i przy okazji zarabianie na tym tyle, żeby dało się z tego wyżyć, zakończyła się fiaskiem, więc to było moje takie pierwsze, powiedzmy, bankructwo. Oczywiście nie to, że nie wiem, nie miałem gdzie mieszkać czy coś takiego, ale powiedzmy nie udało mi się zrealizować czegoś, co wydawało mi się, że da się zrobić, bo widziałem, że inni też tak robią, ale mi się nie udało, więc to było moje pierwsze udane bankructwo lub też inaczej mówiąc po prostu nierentowność biznesu. I tutaj moja historia się kończy, znikam na 6 lat z internetu i pojawiam się dzisiaj. I pytanie, co się działo przez ten czas, gdzie byłem, co robiłem, co zamierzam dalej robić. Więc jeśli oglądałeś mnie, albo słuchałeś, albo czytałeś moich artykułów 6 lat temu, no to dziś jest dopiero kontynuacja tego, a w sumie Mam z czym wrócić i wracam z ciekawymi rzeczami. Ale idźmy po kolei. Jeszcze co się działo przez te 6 lat, gdy mnie nie było, bo przecież gdzieś byłem, no nie? Więc wracamy do 2015 roku. W tym czasie, w 2015 wziąłem ślub. Akurat moja żona także jest po architekturze, czyli razem zajmujemy się tym samym, skupiamy się na projektowaniu wnętrz i w przeciwieństwie do mojego pierwszego biznesu, ten biznes już wypala, już da się z niego utrzymać, da się żyć normalnie. W sumie on działa do dzisiaj i dzisiaj też zajmujemy się projektowaniem wnętrz. Dlatego powiedzmy nie jestem jakiś pod wielką presją, żeby nagrywać te filmiki, ponieważ może mogę się utrzymać teraz z czegoś innego, a robię to zupełnie z innych powodów, ale o nich jeszcze powiem później. Dobra, mamy rok 2018, gdzie postanawiamy sobie troszeczkę utrudnić życie, bo wszystko przecież dobrze idzie, więc czego by nie spróbować czegoś innego. Dlatego idziemy w zupełnie inną branżę, a co tam? Otwieramy w Lublinie restaurację wegańską, na czym tak naprawdę się w ogóle nie znamy, ale wkładamy w to całe nasze serce i wkrótce mieliśmy się przekonać, że jest to jeden z najtrudniejszych biznesów do prowadzenia i do tego jeden z najbardziej niewdzięcznych. Przyświecała nam wtedy idea typu zdrowie, świadomość i te sprawy. Dajcie spokój. Tak więc mamy restaurację, ale jednocześnie nie przestaliśmy robić projektów. Tak więc była to praca na dwa etaty. Założenie było takie, że gdy restauracja się rozkręci, to będziemy mogli przestać projektować i wtedy tylko utrzymujemy się z restauracji, rozkręcamy ten cały biznes gastronomiczny i jest wszystko super. Niestety nigdy to nie nastąpiło. Przez pół roku trwaliśmy w czymś, co można nazwać finansowym masochizmem. Robiliśmy projekty, aby zarobić na utrzymanie restauracji i jednocześnie pracowaliśmy w restauracji przez 7 dni w tygodniu, aby podtrzymać jej życie, krzycząc żyj cholero, no. Pół roku później się zamknęliśmy. Z jednej strony była to ulga, bo nie trzeba było aż tyle pracować, z drugiej strony było to bolesne finansowo. Tutaj już można mówić o pełnym, soczystym bankructwie, bo <laughs> włożyliśmy w to wszystkie nasze pieniądze oraz to, co na bieżąco zarabialiśmy, a nawet więcej. I tę sytuację dobrze opisała na koniec jedna z naszych pracownic, gdy już było cienko, powiedzmy, i finansowo już siły nie mieliśmy i po prostu już za dużo pracy i tak dalej. I na pytanie, co będzie dalej, nasza pracownica powiedziała: musicie robić więcej projektów. Więc to był już dosłownie gwóźdź do trumny.
Dobra, idziemy dalej. 2019 rok. Robimy sobie chwilę przerwy, aby się pozbierać i ułożyć nowy plan podbicia świata, a tak naprawdę odbicia się od dna. Robimy to, co umiemy najlepiej i na co, jak widać, jesteśmy skazani, czyli projektowanie wnętrz, gdzie po kilku miesiącach udało nam się już wyciągnąć nos powyżej powierzchni wody i już dało się żyć, więc nie było aż tak źle, chociaż no, różnie to wspominamy. 2020 rok. Dalej robimy projekty, ale gdzieś w międzyczasie starałem się sobie urozmaicić trochę życie, więc też robiłem trochę remontów, czyli takie wszystkie rzeczy typu jakieś tam kable, gładzie, nie wiem, układanie płytek w łazienkach i tak dalej, co było też w sumie no, ciekawą pracą, no podobało mi się, tyle że tak powiedzmy trochę godzinowo, całymi dniami mi nie było, 6 dni w tygodniu też to robiłem, to troszeczkę mojej żonie się to nie podobało, że nie spędzamy ze sobą tyle czasu, ile wcześniej. No i w sumie racja, no tutaj trzeba było to też w pewnym sensie zakończyć i wróciłem do projektowania wnętrz. 2021, czyli rok dzisiejszy, ten, który mam teraz, gdy to nagrywam i czym się dalej zajmuję, czym się zajmujemy? Oczywiście projektowaniem wnętrz. Z tą różnicą, że w międzyczasie udało mi się gdzieś uruchomić taką platformę do samodzielnego projektowania wnętrz, bo chciałem to troszeczkę zautomatyzować, abyśmy nie musieli aż tyle czasu w to wkładać. I teraz powiedzmy jest sobie ta platforma, która gdzieś tam pozwala trochę naszym klientom czy osobom, które chciałyby sobie same projektować. W sumie wyszło z tego jakieś lokowanie produktu. Głównie chodzi mi o to, że stworzyłem tą platformę, aby zautomatyzować trochę ten proces projektowania, ponieważ nie chciałbym cały czas w sumie do końca życia, nie wyobrażam sobie, żeby to robić. Mimo że jestem w tym w miarę dobry, jest to coś, co potrafię i teoretycznie mógłbym to robić, ale czuję, że ciągnie mnie trochę w inną stronę. Chciałbym mówić trochę o innych rzeczach niż tylko gdzie postawić tam sofę, jak to wszystko ogarnąć, elektrykę, hydraulikę. To umiem, ale nie chciałbym tylko tym się zajmować. Wielkie słowo powiem, to nie jest moje powołanie. I więc w takim razie, co jest moim powołaniem? I tutaj chciałem nagrać zupełnie osobny film. Pewnie następny filmik będzie o tym, co jest moim powołaniem, ale mogę powiedzieć, że pojedziemy w sumie dosyć grubo tutaj po temacie, bo przez te 6 lat zdobyłem pewne i doświadczenia, i zupełne, nawet nie to, że doświadczenie, ale i doświadczenia właśnie takie, nawet można powiedzieć, że dosyć mistyczne. Mistyczne, jakkolwiek to brzmi, po prostu takie, których nie potrafię jakoś tam sam wytłumaczyć w prosty sposób. Oczywiście jakieś wytłumaczenia zawsze są i ja nie będę tego wcale pokazywał, że to jest jakieś uhu, tylko po prostu po ludzku powiem, co się stało, czego doświadczam dziwnego.
I właśnie o tym chciałem mówić. Będzie sporo takich bogatszych przemyśleń, głębszych przemyśleń, <laughs> takich, które mogą przewrócić świat do góry nogami ogólnie, czyli fajnych, ciekawych. No, mnie to ciekawi i chciałbym do tego wrócić i dlatego chcę to nagrywać też w takiej formie, że powiedzmy nie to, żeby o spina jest, muszę coś nagrać, tylko chciałbym się podzielić czymś wartościowym i to nagrywam, nawet jak miałbym sam to oglądać w przyszłości i się czegoś dowiedzieć z tego, albo może chociaż jednej osobie to pomoże, więc kurczę, warto, no. Po to to nagrywam. Myślę, że to będzie ciekawsza forma niż po prostu pisanie, dlatego na razie zostaję youtuberem i będę nagrywał filmy. Jeśli Cię zainteresowałem, to do zobaczenia w następnym filmie, a jeśli Cię nie zainteresowałem, to do niezobaczenia nigdy. Na razie, cześć.